Lista typów dokumentów, jakie można rejestrować w Comarch ERP XL z wykorzystaniem mechanizmu OCR, została wzbogacona o dokumenty przyjęć zewnętrznych. Jest to funkcjonalność dostępna od wersji 2023.1. Dodatkowo w najnowszej wersji w zakresie faktur zakupu obsłużona została interpretacja plików graficznych w języku angielskim. Idea wczytywania dokumentów PZ jest bardzo podobna do dotychczasowych operacji OCR. Wystarczy na liście PZ wybrać stosowną opcję i wskazać z dysku dokumenty WZ od dostawców. System wczytuje pliki i tworzy kolejne dokumenty. Jeżeli zidentyfikowany dostawca nie został dotąd zarejestrowany w systemie, wówczas system zakłada jego kartę, o czym użytkownik jest informowany. Podobnie dzieje się w przypadku pozycji towarowych. Jeżeli jest taka potrzeba, wówczas system samodzielnie zakłada kartoteki towarowe, informując o tym użytkownika. Jeżeli użytkownik nie życzy sobie, aby takie karty były zakładane, wystarczy wyłączyć stosowną opcję konfiguracji, a wówczas na elementach ustawiany jest towar a vista. Dokument PZ zarejestrowany z wykorzystaniem OCR powinien zostać zweryfikowany w zakresie poprawności odczytanych danych. Tą weryfikację ułatwia podgląd wczytanego dokumentu dostępny z poszczególnych zakładek formatki PZ. Użytkownik ma możliwość oznaczenia dokumentu jako przez siebie zweryfikowanego bezpośrednio na formatce PZ, jak również za pomocą stosownej opcji przycisku OCR. Opcja taka dostępna jest również w menu kontekstowym listy PZ, w tym jako operacja seryjna. Status OCR dokumentu prezentowany jest w dedykowanej do tego kolumnie. Pod listą udostępniony został filtr pozwalający na ograniczenie listy do PZ wczytanych przez OCR, w tym niezweryfikowanych. Dokumentu, który nie został zweryfikowany przez użytkownika, nie uda się zatwierdzić. To wszystko w zakresie dokumentów PZ. Jeżeli chodzi natomiast o faktury zakupu, to w najnowszej wersji system interpretuje pliki w języku angielskim. Zasadniczo funkcjonalność ta nie różni się od dotąd dostępnej, poza kilkoma wyjątkami. Mianowicie dla tego typu plików wprowadzono kolejne kryterium identyfikacji towaru.
Jeżeli towaru nie uda się zidentyfikować na podstawie jego kodu i nazwy własnej, wówczas system poszukuje towaru, dla którego zdefiniowano tłumaczenie angielskie zgodne z odczytanym z dokumentu. Dla przypomnienia, tłumaczenia nazw poszczególnych towarów dokonuje się na zakładce Opisy tłumaczenia. Podobna zasada dotyczy jednostki pomocniczej. To jest, system interpretuje nie tylko symbol własny, ale również tłumaczenie angielskie jednostki pomocniczej towaru.